Siemano widzowie, zostawcie suba i lajka. A dzisiaj test y, herbaty zielonej od Doze. Więc no zaraz możemy zaczynać. Ale właśnie chciałbym, żebyście zostawili tego lajka i suba. I tak w ogóle to ładna puszka. Jest fajna. I to jest z miodem też, co ważne. Dobra. Test. No więc tak. Yy, powiem szczerze, że mm, no nie jest to jakieś wybitne. No i czuć taki, taką gorycz na końcu. Yy, no takim gorzkim miodem po prostu czuć. Yy, no na początku to jest w miarę dobre, ale później, jak mówię, czuć tą gorycz. Więc według mnie to no temu Doze'owi to dałbym takie cztery i pół, pięć na dziesięć. Naprawdę nie jest to jakoś tak za dobre. Więc elo.